Siemanko, jestem Technokrata i witam Was na moim kanale w kolejnym już TechNewsie. Mamy poniedziałek, więc zaczynamy nowy tydzień. Codziennie 17:45 premiera kolejnego TechNewsa, informacji ze świata technologii, gier, filmów i tego wszystkiego, co jest takie troszeczkę geekowskie, albo co po prostu przydaje się w życiu, jeżeli chodzi o wiedzę o technologii, najnowsze trendy i tak dalej. I a propos tych najnowszych trendów mam dzisiaj temat, który z mojej perspektywy jest tematem istotnym i mam takie swoje przemyślenia na jego temat i właśnie chciałbym się z nimi podzielić z Wami. Ale najpierw intro i lecimy z tematem, czy warto kupić telefon z 5G. Zapraszam. A więc, czy warto kupić w najbliższym czasie, bo to kiedyś będziemy do tego zmuszeni, jeżeli ten standard wejdzie już w całości, zmuszeni albo raczej będzie już na tyle, prawda, wszędzie, że nie będziemy mieli jakiegoś wyboru, co dobrze z mojej perspektywy, ale wróćmy do sedna. Czy warto teraz w nadchodzącym czasie, w nadchodzących kilku miesiącach kupić telefon z 5G? <clears throat> I tu uwaga, to zależy. Ja osobiście, jeżeli w moim mieście, czyli w Krakowie, takie 5G ruszy, to będę robił wszystko, żeby jak najszybciej taki telefon zdobyć. Z kilku powodów. Po pierwsze, mam doświadczenie, jak to było, jak wchodziło LTE. <clears throat> Było tak, że miałem jeden z pierwszych telefonów swój, który miał wsparcie dla LTE, kiedy LTE było tak rok, 2 lata na rynku, kiedy było jeszcze nie tak popularne, nie było tych telefonów z LTE tak dużo i ten internet wtedy śmigał dużo lepiej niż robi to teraz. Teraz wszystkie nadajniki LTE są mocno zatkane, są duże opóźnienia na liniach, potrafią pojawiać się takie spadki transferu, że po prostu doprowadzają człowieka do szału. I ja, mając w pamięci to, jak kiedyś śmigało to na telefonie dużo starszym, był to Nexus 5, to po prostu no, nie mogę sobie poradzić z tą myślą, że teraz mam sporo nowszy telefon, a to nie działa tak, jakbym chciał, żeby działało. Nie mogę sobie zagrać w gry na GeForce Now, teraz wchodzi xCloud. To są bardzo fajne usługi, za pomocą których moglibyśmy grać na zewnątrz, będąc poza domem, poza zasięgiem Wi-Fi, tylko korzystając z internetu sieciowego. I możemy to robić, jeżeli ten internet śmiga bardzo dobrze, bo to nie jest tak, że LTE nam cały czas zamula.
Ale są takie momenty, że naprawdę są te spadki transferów większe niż byśmy chcieli. Ja byłem w każdej sieci w Polsce, miałem taki rok, że testowałem po 2-3 miesiące, byłem w każdej sieci. Był to Plus, Play, Orange, T-Mobile, te takie mniejsze sieci, podsieci tych dużych telekomów i w żadnym internet nie był wystarczająco dobry. Był bardzo do siebie podobny. Oczywiście, jeżeli weźmiemy pod uwagę jakieś benchmarki, testy, może jakiś dłuższy okres korzystania z tego internetu, wtedy będziemy mieli takie warunki, że będziemy mogli ocenić, gdzie ten internet jest lepszy. Ja po takich 2-3 miesięcznych testach przez około rok czasu nie zauważyłem u żadnego telekoma znaczącej różnicy. Jedyne, co wtedy się dla mnie liczyło, no to ilość tego internetu, ponieważ zużywam, no teraz już może trochę mniej, ale wtedy zużywałem astronomiczne ilości internetu na telefonie, to było około 200 giga miesięcznie, więc no 200 może przesadziłem, ale 100 giga zużywałem spokojnie internetu miesięcznie. Na chwilę obecną no już tak nie jest, natomiast czekam na 5G i czy warto kupić? Wracamy do naszego tematu. Moim zdaniem, jeżeli chcecie korzystać właśnie z takich usług jak Nvidia GeForce Now, jak Microsoft xCloud, czyli grania w chmurze, jeżeli potrzebujecie szybkich transferów w telefonie, no nie wiem, jesteście influencerem jakimś, czy osobą, która wrzuca sobie duże filmy do sieci, będąc w drodze, robi to za pomocą urządzenia mobilnego, czy coś takiego, to wtedy jak najbardziej wydaje mi się, że zakup telefonu z siecią 5G, zwłaszcza jak tylko ona wystartuje i będzie miała już takie pokrycie w ramach miasta bardzo dobre, jest świetnym pomysłem, zwłaszcza że już dostajemy teraz dość tanie telefony, choćby taki Xiaomi Mi 10 Lite z 5G, to już jest taki tani próg wejścia w tą sieć 5G. Na chwilę obecną, jeżeli nie macie w swoim mieście 5G, to też zależy, na jaki okres czasu kupujecie telefon, bo jeżeli kupujecie go na 3-4 lata, to kupcie telefon z 5G, bo za rok, za 2 lata na pewno już będzie ta 5G jak najbardziej siecią dostępną w większości polskich miast i wtedy odczujecie ten skok transferu i ten komfort korzystania z internetu. Natomiast jeżeli zmieniacie telefon co roku, to ja bym się tak nie napalał na to 5G, chociaż już teraz flagówkę jak kupujecie, czy to jest Samsung, czy jakiś Huawei, czy nawet Xiaomi, czy teraz najnowsze iPhony, które wyjdą, no to już tam będziecie mieli to 5G. Jeżeli zmieniacie co roku, no to Wam to nie robi różnicy i tak kupicie flagowy telefon z 5G. Natomiast jeżeli planujecie zakup telefonu na 2, 3, 4 lata, no to zdecydowanie celowałbym już w 5G, żeby poprawić sobie ten komfort korzystania z internetu, bo na chwilę obecną naprawdę ja jestem osobiście niezadowolony z tego, jak wyglądają transfery, jak wygląda korzystanie z sieci w telefonie.
Mieszkam w dużym mieście, w Krakowie, a mam tu tak dużo dziur transferowych, że wiem, w jakich miejscach spada mi transfer i jest to centrum miasta, widzę nadajnik, widzę BTS-a gołym okiem i internet mi zmula. Dlaczego? No bo jest zatkany. Drugą sprawą jest taką, że 5G niekoniecznie musi się popsuć po kilku latach pod tym względem. Zdecydowanie nie. 5G właśnie ma rozwiązać problem tej przepustowości wielu urządzeń podłączonych do jednego BTS-a. Wiadomo, tych nadajników ma być dużo więcej, ta sieć ma być gęstsza niż w przypadku LTE. Może to też po części rozwiązuje ten problem, jeżeli chodzi o właśnie ilość urządzeń podłączonych do jednego nadajnika. No wiadomo, 5G ma zrównoleglać te sygnały, żeby jak najwięcej urządzeń mogło się łączyć, bo wiadomo, no internet rzeczy, wszystko chce mieć swój nadajnik sieciowy. Zastanawiam się swoją drogą, bo tak wszyscy mówią o tym internecie rzeczy i producenci robią jakieś lodówki, jakieś czajniki, takie rzeczy. No okej, i robią te nadajniki, bo będzie 5G i bo to będzie śmigać. No okej, ale tam żadno z tych urządzeń, z tego co wiem, nie ma modemu, który obsłuży 5G. To wszystko jest standardowy modem na 4G, na LTE, więc te urządzenia, które obecnie są na rynku, a które są nazywane internetem rzeczy, mają być tym przyszłościowym rozwiązaniem, które pozwoli nam łączyć wszystko, co mamy w domu, no to one nie są. Tak naprawdę takim progiem wejścia w 5G jest telefon w tym momencie. Telefony oferują to 5G, jeżeli oczywiście mamy dostęp do sieci 5G. <clears throat> A więc nie wiem, czy dużo zrozumieliście z tego, co mówiłem, dlatego chciałbym to tak troszeczkę podsumować. Jeżeli zamierzacie bardzo dużo korzystać z internetu, jeżeli jesteście niezadowoleni z tych transferów, które macie, nie pogardzilibyście szybszym internetem, to zdecydowanie przyczaiłbym się na 5G pod koniec tego roku i w następnym roku już na pewno kupiłbym telefon z 5G. Jeżeli chcecie właśnie grać w gry za pomocą tych wszystkich cloudowych usług, to też bym kupił telefon z 5G. Natomiast jeżeli nie widzicie żadnej różnicy w internecie i tak dalej i jesteście na etapie zakupu telefonu, to i wiecie, że będziecie go zmieniać na przykład za 2 lata, maks za 3, to nie musicie kupować telefonu z 5G. Oczywiście, jeżeli macie na tyle pieniędzy i chcecie kupić flagówkę za 5-6 tysięcy, tam za 4, czy nawet za 3 Xiaomi, czy nawet tego 10 Lite'a, to jak najbardziej możecie to kupić, to oczywiście nie zaszkodzi, natomiast nie jest to coś takiego, że za 2 lata obudzicie się z ręką, czy za rok obudzicie się z ręką w kieszeni, że kurczę, no wszystkim już tak śmiga, a mi jeszcze nie, no to tak nie będzie, nie odczujecie na takiej normalnej pracy tej różnicy aż tak bardzo. Wiadomo, wszyscy, którzy robią jakieś materiały o 5G, pokazują te speed testy 300, 400 megabitów na sekundę. Okej, no i co z tego?
LTE wiecie jak szalało, jak wchodziło, po prostu miało takie transfery, że masakra. Ja cały czas mam nadzieję, że oczywiście te transfery nie spadną, jak tylko pojawią się telefony z 5G, że one cały czas będą takie, jakie są teraz i jakie będą na starcie oczywiście 5G i że utrzymają te transfery aż do końca jakby rozwoju całej technologii 5G, więc to jest akurat co wydaje mi się, że 5G ma wprowadzić i że to wprowadzi, więc tutaj o ten spadek transferów, jaki miał miejsce w przypadku LTE, to bym się nie obawiał. Natomiast wiadomo, na samym początku zawsze na pewno będzie to miało lepszego kopa. No tak podejrzewam, że jednak prędzej czy później ta infrastruktura zostanie zmulona, bo inaczej nikt nie opracowywałby 6G, a ten standard jest już w drodze, jest już opracowywany. No i druga rzecz, jeżeli chodzi o zakup 5G, te urządzenia są teraz bardzo drogie ze względu na to, że producenci jakoś chcą sobie odbić te pieniądze, które włożyli w opracowanie tej technologii. To są grube miliardy, które na to poszły, dlatego te nadajniki, teraz ta technologia jest taka droga. Za kilka lat, za rok, za dwa ona już stanieje, już będzie lepiej dostępna, już nawet w średniopółkowych smartfonach będziemy mieli te nadajniki, więc jeżeli macie telefon, nie czujecie potrzeby zmiany, no to nie dajcie się nabrać na falę marketingu, że 5G Wam zmieni życie, jak tylko kupicie telefon z 5G. No nie zmieni, bo jeszcze przez dobry rok nie będzie w większości miast w Polsce dostępne. Może za 2 lata już będzie, więc ja bym się wstrzymał. Chociaż ja osobiście, jak tylko w Krakowie pojawi się 5G, kupuję taki telefon, ponieważ tak jak mówię, jak robiłem filmik o GeForce Now, za niedługo będę robił o xCloudzie, bardzo chciałbym mieć właśnie te usługi takie, czy w autobusie, gdziekolwiek jestem, ale jestem w zasięgu sieci 5G, że gram sobie komfortowo. To by było dla mnie super sprawa i wydaje mi się, że 5G umożliwi właśnie coś takiego. Nie wiem, czy ten blog był <clears throat> dobrze poprowadzony, znaczy vlog. Natomiast jeżeli Wam się podobał, to zdecydowanie zostawcie suba, łapkę w górę, napiszcie komentarz, co Wy myślicie o 5G, bo oczywiście nie piszcie mi, że usmaży nam mózgi, wyssie tlen z płuc i tak dalej, bo no to nie na moim kanale taka dyskusja, to takie bardziej te o teoriach spiskowych. O, tam szukajcie takiej dyskusji. Ja Wam za dzisiaj dziękuję, no i zapraszam jutro, 17:45, kolejny TechNIUS. Cześć!